Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Ja nazywam się Lilly, a dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem, z kolejną recenzją, z kolejną opinią kart. I słuchajcie, dzisiaj karty Ridera Waite'a, Radiant Wise Spirit, czyli taki radiant, taki jasny, oświecony duch mądrości, słuchajcie, tarota. Tak, taki rozświetlony, bo radiant to jest taki rozświetlony, prawda? Tego rodzaju karty w takim dużym, pięknym pudełeczku. Długo na nie też czekałam, długo polowałam. Ostatnio trochę bardziej znowu ten Rider Waite urzekł mnie swoją, no sobą po prostu te prace. Tak, długo się zastanawiałam, bo tyły troszkę mnie gdzieś tak odrzucały. Natomiast stwierdziłam, że same prace plastyczne i właśnie forma wykonania ich są ciut większe, jak dobrze się orientuję, zaraz sprawdzimy, niż tradycyjne i po prostu, kochani, barwy, nasycenie, kontrast, te paleta barw, powiedziałabym, tutaj bardzo mi się podoba, dlatego postanowiłam je kupić. Dobrze, to zacznijmy. Damy sobie już tutaj na tą dolną kamereczkę, żebyście widzieli. I co? Najpierw jak zwykle, kochani, otwórzmy sobie pudełeczko. Tak, otwórzmy sobie z tej folii. O, już tak, wyzwolone pudełeczko z folii. Wywalamy folijkę. Ok, co tu mamy, kochani? Pudełko twarde, porządne, z tych wysuwanych, rozsuwanych. Bardzo je lubię, bo przyjemnie się z nimi pracuje. Bardzo fajnie matowe i tu zobaczcie, taki pozłacany ten napis. Pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Oczywiście nazwa Radiant Wise Spirit Tarot. Tak, tutaj mamy, jak widzimy, mieści nam się to, mam nadzieję. Ok, mamy wydawnictwo Lo Scarabeo, 78 kart z książeczką. Tutaj kartę widzimy księżyca. Z drugiej strony też nazwa, karta głupca. I tutaj mamy znowu też nazwę wydawnictwa Lo Scarabeo, też 78 kart z książeczką i mamy tu arcykapłankę. Na spodzie, kochani, czekajcie, zobaczę, czy to się nam ostrzy pięknie, ok. Znowu nazwa, widzimy, że to jest jedno z wydań w kilku językach. Wydawnictwo Lo Scarabeo, Torino. Tak.
Dobrze. I jeszcze tutaj zobaczmy sobie, też bardzo ładnie to wygląda. I znowu to takie pozłacane. Zobaczcie, jak pięknie, widzicie to? Och, ja uwielbiam, jak coś takiego tak się świeci pięknie. Dobra, okej. Koniec zachwycania się pudełeczkiem. Otwieramy. W środku bielutkie. Widzę, że mamy tutaj standardowo karty i książeczkę. To odsuniemy na bok. Zajmiemy się najpierw książeczką. Tak, o jak pachnie. O, kochani. Ja nie wiem, ale też tak macie, że... <laughs> Och, przepięknie pachnie ten tusz chyba, tak? Może papier? Nie wiem. Przecudnie. Może wezmę to pudełeczko na razie na bok. Okej. Co tutaj mamy w tej książeczce? Zobaczcie, napisy są złote. To mi się już bardzo podoba. Przepięknie. No i mamy tutaj tych kilka języków. Ja mam wydanie z czerwca 2021 roku, jak widać. I teraz tak, autorami jest oczywiście Arthur Edward White jest autorem, razem z Pamelą Colman Smith, natomiast kolorami zajmowała się pani Barbara Nosenzo, a tekst Sasha Graham albo Graham, nie wiem, bo to się różnie czyta to nazwisko. Mamy tutaj język angielski, włoski, hiszpański, francuski i portugalski. Uuu, jakie piękne. I tu też to złote, słuchajcie. Tak patrzę, czy to się też, no troszkę się też tak mieni, zobaczcie. Cudnie, ale mi się podoba. Tak, i tu jest opisane, jak czytać karty tarota, jak zwykle jakieś podpowiedzi, jakieś takie no, mądrości też na ten temat, tradycjonalnie i historycznie na przykład, prawda, jakiś temat jest, mamy pytanka, jak zadawać, shuffling, czyli tasowanie, znaczenie kart, reversals, czyli te odwrotne znaczenia. I tutaj mamy kilka słów na temat struktury tarota, jak jest zbudowany, czyli widzę, że mamy kielichy, buławy, miecze, pentakle, czyli standardowo, później mamy jedynki, dwójki, trójki, tak do dziesiątki, potem mamy paziowie, rycerzowie, rycerze, <laughs> królowe i królowie. Tak, czyli standardowo, O, zobaczcie, tu jakiś kolorek się nam też pojawia. Tak, mamy jakieś pierwsze tutaj rozkładziki, więc fajnie. No i później mamy tak, wielkie arkana opisane. Zobaczmy tak mniej więcej, co tu jest. No jest opisana karta. Zazwyczaj tak właśnie później mamy opisaną kartę i tutaj pewnie będzie też kilka słów Tak, i później jeszcze w rewersie. Ok, czyli gdyby się chciało z tej książeczki, słuchajcie, no to jednak trzeba chyba sięgnąć po dodatkowe informacje. Jeżeli kupujecie, słuchajcie, w tym sklepiku 8.com, to często tam ta pani dodaje instrukcje. Ja tu gdzieś miałam, zobaczymy. O, zobaczcie, tutaj nawet mam, chyba z tego sklepu, chyba nawet do tych kart otrzymałam. Aha, to ogólnie są do Ridera Waite'a. Tak. Te książeczki, i tu jest po polsku, ta pani dodaje często właśnie do tych kart, do których ma tego rodzaju takie małe bukleciki, więc dlatego ja mówię, że ten sklep właśnie 8, taka jest taki symbol, 8.com jest naprawdę fajny, ja bardzo lubię współpracować z tym sklepem. Tak, czyli w książeczce tyle i to jest oczywiście w kilku językach, tak jak widzieliśmy. Ok, no to tyle. W książeczce mamy tyle i mamy, słuchajcie, karty. Karta tytułowa na początku i później ta końcowa, już sobie zobaczmy. Bardzo mnie ciekawi ta wielkość, muszę zmierzyć, bo no nie wiem, czy to jest normalna wielkość, czy są ciut większe. Ojejku, folia, folia, jak to zwykle, trzeba troszkę się pobawić. Dobra. Ale czuję ich wagę i już czuję, że tutaj, aha, wow! Kochanie, jestem zachwycona. One są jeszcze piękniejsze niż ja widziałam, niż oglądałam w internecie. Wow, okej, dobra, uspokajam się. Cudne są, przepiękne, już jestem szczęśliwa, że je kupiłam. Tak, mamy kartę tytułową. O, i te tyły właśnie. One mnie troszeczkę, powiem Wam, odrzuciły. No nie wiem, może nie jest to mistrzostwo dla mnie. Pokazałabym Wam tutaj, jeśli tu mam te karty. Czekajcie, o, chyba ich tu nie mam. To nic nie szkodzi. Mam takie podobne właśnie Riderki White i te kwiatuszki są biało-niebieskie. I to jakoś tak jest ok, prawda? Natomiast tutaj takie ciemne i jakoś to na początku było dla mnie takim no-no, <laughs> ale z czasem sobie pomyślałam, że to jest takie głupiutkie podejście i myślę, co te tyły mi tu przeszkadzają? No są ładne przecież, prawda? Są kwiaty, są lilie, te drugie kwiaty, ojejku, jak on się nazywa, dobra, nieważne, <laughs> ale wiecie, o co chodzi, kwiaty po prostu, prawda? W takiej rameczce. Okej, piękne, słuchajcie, odkładamy kartę tytułową. Zmierzmy sobie tą wielkość, bo to mnie bardzo intryguje tutaj. 7 centymetrów na 12, czyli klasyczne. Czemu mi się wydawały, że one są, słuchajcie, innej wielkości? Nie mam pojęcia, aż muszę to po prostu tu No ale są ciut. Zobaczcie, no ale to po milimetrze. Ciekawe, że ja to zauważyłam. Okej, po milimetrze są może większe, szersze i wyższe niż standardowy Rider Waite. Okej. Przepiękne, uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Zobaczmy sobie. Boczki, widzicie, że są takie rasowe tutaj, jak złapałam, prawda? I niektóre karty są takie wąziutkie, tak się tu rozglądam, czy mam, ale nie mam całej talii, żeby Wam pokazać. O, mam, kochani, już, już, już. Mam tutaj Wheel of the Year, już sobie je zbieram. I zobaczcie, one są cieńsze, one są ciut mniejsze, widzicie, jednak widać tutaj to ciut, ciut, a widać, że te są troszeczkę większe. I widzicie, jaka jest różnica tu w grubości jakby, prawda? Więc różnica jest zdecydowana. Te karty są naprawdę świetnej jakości, słuchajcie. Ok, zobaczmy sobie, oceńmy sobie może najpierw, bo tak, jakość a trwałość, ja tu daję, słuchajcie, maksimum 10, rewelacja. Twarde, sztywne, laminowane, błyszczą się troszkę, ale to nic. Do tego bordeleski, dla mnie Mistrzostwo Świata, uwielbiam, 10 na 10. Prace plastyczne też Wam mogę od razu ocenić, kochani, bo znam te karty, znam Ridera Waite'a, ale tu bardziej oceniam, kochani, to wykonanie, to nasycenie, te barwy właśnie, kontrast krawędzi, rancików, całość, słuchajcie, odczuć moich estetycznych, plastycznych 10 na 10, czyli to są jedne z tych kart, które otrzymują obie noty, słuchajcie, maksymalne 10 na 10. Zobaczcie, jakie są piękne. Czyż one nie są piękne? Zobaczcie. Te barwy, te kolory. Zaraz Wam pokażę. Ja uwielbiam, uwielbiam. Ok, idźmy po kolei. Weźmy sobie na dwa stosiki. Tak, żebyście mogli więcej widzieć naraz. Dobrze. Przecudne są, uwielbiam je. To już są jedne z moich najlepszych, najbardziej ukochanych kart. Zdecydowanie. No i tutaj klasycznie, zobaczcie. Czcionka klasycznie, prawda? Karty Ridera Waite'a standardowe, obrazy standardowe. Natomiast to nasycenie, to takie tu, mam wrażenie, takie przycieniowanie, tak boczkami, przepięknie to wygląda. Słuchajcie, wyciąga tutaj tą barwę, ten kolor na wierzch. Jakość jest fantastyczna, więc można śmiało pracować tymi kartami profesjonalnie, nawet codziennie z nich korzystając. O, zobaczcie, o tym mówię. Jak przepiękna barwa tego tła jest, prawda? Tutaj naprawdę cudna. Tak, zobaczcie, no przepiękne są te karty. Przepiękne. Czekajcie, muszę to sobie tu opanować, żeby się nie kręciło nam. Tak, ok, idziemy dalej.
Przecudne, naprawdę, jeżeli ktoś z Was lubi takie barwy, one tak troszeczkę mi dają takie odczucie ilustracji, prawda? Bardzo piękne. Ok, mamy już Wielkie Arkana za sobą, teraz idziemy asy, znaczy kielichy, przepraszam, mamy asa, tak. Uch, uwielbiam te barwy. Turkus to jest jeden z moich ukochanych kolorów, złoty także. Piękne połączenie. Są bardzo wyraziste, słuchajcie, mam nadzieję, że to widać też na tym wideo. Bardzo wyraziste, bardzo kontrasty fajne tutaj tych barw, ale jednocześnie jest to takie delikatne, że nie jest krzykliwe, wiecie, że to jest takie właśnie przytłumione troszeczkę takie, och, cudne. I są takie wyciągnięte jakby te obrazy są, zdaje się, że bliżej niż w niektórych riderkach. Na pewno sobie zrobię porównanie, słuchajcie, na pewno zrobię dla nas takie porównanie właśnie między tym riderem a innym, może tym klasycznym, żebyście zobaczyli właśnie, jaka jest różnica. Tak, teraz mamy pentakle. Te obrazy zdają mi się takie duże właśnie, że one tak aż wychodzą do mnie, prawda? Pięknie, uwielbiam, naprawdę. Bardzo się cieszę, że je kupiłam, bardzo się cieszę, że zdecydowałam się, pomimo tego, że te tyły może mnie nie urzekają najbardziej, ale same tutaj fronty, a przecież to jest najważniejsze, prawda, nie tyły, tylko te przody, te przody są 10 na 10, naprawdę cudne. Chyba najpiękniejszy Rider Waite z tych, które mam do tej pory zakupione, słuchajcie. Z tych klasycznych oczywiście mówię, prawda, bo jeszcze jest oczywiście Simplicity Tarot, który ach, też mnie ujął, ale to jest zupełnie inna bajka już, bo tam mamy białe tła, tam jest co innego, inna estetyka. Zapraszam, też jest już recenzja, unboxing na kanale, jakby ktoś miał ochotę. Przepiękne, słuchajcie, jestem zachwycona, uwielbiam te barwy, uwielbiam te kolory, uwielbiam to, jak to tutaj wygląda, jak to się wszystko tu kształtuje pięknie. Mamy miecze na końcu, super. Na pewno zobaczycie te karty w czytaniach u mnie na kanale Mistyczny Ogród u Lilly. Cudne, fantastyczne. Od razu Wam powiem, kochani, loteria od 1 maja 2022 można wygrać w losowaniu czytanie 30-minutowe, będąc subskrybentem kanału Mistyczny Ogród u Lilly i Tarot i Oracle. To jest warunek, żeby te dwa kanały były subskrybowane. I kochani, druga taka nagroda dla wszystkich wspierających kanał Mistyczny Ogród u Lilly, także 30 minut, czyli można dwa spotkania 30-minutowe. Każdego miesiąca będziemy to robić tak długo, jak będę w stanie oczywiście, ale myślę, że długo zobaczymy. Ale myślę, że długo. Ok, i tu na końcu jeszcze zobaczcie, jest taka karta końcowa, prawda, tu z Facebookiem Lo Scarabeo, jeżeli ktoś by chciał śledzić, obserwować. I tyle. Przepiękne karty, przeżycie niezwykłe, grube, mocne, silne, twarde, wytrzymałe, powiedziałabym, karty dla profesjonalnych osób, które czytają, ale także dla każdego, kto ceni sobie właśnie piękno, urodę, kontrast fajny, no i grube karty, bo one są grube, one są fajne, one są porządne. Okej, aha, jeszcze, no właśnie, potasujmy, zobaczmy, jak się tasują. Tak. No ja bardzo lubię tą formę, słuchajcie, papieru, laminacji, dlatego że jak widzicie, ja tasuję sobie w klasyczny sposób. Bardzo się zawsze staram, żeby delikatnie karty traktować. Tak, mi to działa fantastycznie, jak widzicie tutaj. Cudownie, bardzo fajnie. Muszą się oczywiście troszeczkę przystosować jakby, prawda? Z czasem to wszystko zaczyna być takie bardziej elastyczne, jakby się poddaje, prawda, pod te ruchy, które wykonujemy. Jeżeli zobaczymy, tu Wam może popatrzcie na tą drugą, mniejszą kamerkę. W ten sposób tasowanie jak najbardziej obejmuje tu, zobaczcie, bezboleśnie, że tak powiem, jest ok. Jest ok. Tak, jak najbardziej. Bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się tasuje. Cudowne karty. Fantastyczne i te tyły, no myślę, że przywyknę z czasem. Chociaż już widzę, że jakoś tak bardziej, no na zdjęciu to wyglądało dużo bardziej dla mnie, dużo mniej przyjemnie może niż na żywo, tak powiem. Ok, dobrze, rozłożę Wam teraz, żebyście tu widzieli tak, pudełeczko i karty, żebyście mogli sobie je zobaczyć. Bardzo fajne, 10 na 10 w pierwszej kategorii, 10 na 10 w drugiej kategorii, pudełko też pięknie się sprawdza, więc polecam każdemu, kochani, kto chciałby kupić fajnego Ridera Waite'a.
I oczywiście ten sklepik 8.com macie 5% rabatu z kodem rabatowym Lilly 2022. Wszystko jest w opisie i w komentarzu, także szukajcie, znajdziecie i link do sklepu, jeżeli ta pani ma, bo u niej kupiłam, tak, u niej kupiłam te karty, jeżeli ma jeszcze te karty, to wyślę Wam bezpośredniego linka, ale na cały, słuchajcie, asortyment macie te 5%, więc warto korzystać, buszujcie. I powyżej chyba 150 zł, jak się na terenie Polski zakupi, to jest gratis, słuchajcie, przesyłka, także naprawdę ja uważam, że to jest rewelacja. Okej, tyle kochani. Utulam Was mocno, dziękuję, że jesteście, fantastycznie. Zapraszam do korzystania, oglądania materiałów, komentowania. No i pamiętajcie o loterii. Życzę każdemu powodzenia w loterii, bo w każdym miesiącu możemy tutaj, będą dwa czytanka, dwie sesje ze mną, 30-minutowe do rozlosowania pośród Was. Do usłyszenia, kochani, w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.